Dzisiaj mamy dzień akcji, prawdziwy dzień akcji preppersów. Co to oznacza? Że dzisiaj będziemy wydawać żywność tym, którzy tej żywności najbardziej potrzebują. Chcemy w ten sposób pokazać, że preppersi to ludzie, którzy nie tylko potrafią o siebie zadbać, ale w sytuacji, kiedy tak naprawdę nie mamy jakiegoś konkretnego zagrożenia dzisiaj, dokładnie na dzień dzisiejszy, czegoś, co nas determinowałoby do tego, że mamy robić coś i sami się przygotowywać, staramy się pomóc tym, którzy tej pomocy rzeczywiście potrzebują. Takimi osobami są ludzie, którzy mają niskie zarobki, którzy żyją w ubóstwie. Ale do rzeczy. Nasza fundacja, Polska Fundacja Polish Preppers Network, czyli Fundacja Preppersów, wzięła udział w projekcie unijnym związanym z pomocą dla osób potrzebujących tej pomocy, ubogich. I w tym roku dzięki naszemu udziałowi w tym projekcie otrzymamy ponad 40 ton żywności, którą będziemy rozdawać. Słuchajcie, nasza pomoc i nasze działanie jest możliwe dzięki wsparciu kilku instytucji. Pierwsza, ta chyba najważniejsza, która zainicjowała cały program, to Unia Europejska. Kolejnym podmiotem jest Bank Żywności w Olsztynie, który dostarcza nam produkty, które możemy rozdawać. Gminny Ośrodek Kultury w Gietrzwałdzie udostępnił nam swój teren, swój obiekt do tego, abyśmy mogli fajnie, godnie, bo dzisiaj akurat deszczowy dzień jest, wszyscy będą pod dachem i będziemy mogli to przeprowadzić w ludzki sposób. Z kolei Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Gietrzwałdzie wytypował ponad 200 osób, które tą pomoc od nas będą otrzymywały.
Czyli puentując, preppersi w tym roku pomagają ludziom, którzy tej pomocy potrzebują. Pomagamy w sposób konkretny. Słuchajcie, 40 ton. 40 ton bardzo różnej, fajnej żywności. Oczywiście w tym są produkty podstawowe, takie jak cukier, mąka, kasza, ale dużo też jest ekstrasów. Szynki drobiowe, jakieś buraczki. Mało tego, Bank Żywności pomógł przygotować nam gotowe przepisy. Dokładnie tak skalibrowane, że z tych rzeczy, które my dostarczymy potrzebującym, będą mogli komponować sobie i tworzyć jakieś różne fajne potrawy. Jestem bardzo podekscytowany, słuchajcie, tą akcją, bo to taka pierwsza w Europie akcja, w której preppersi dbają nie tylko o siebie, ale o tych, którzy tej pomocy w obecnej sytuacji potrzebują najbardziej. Bądźcie z nami, wspierajcie nas. Ja nazywam się Piotr Czuryllo i goszczę Was dzisiaj na kanale I'm Prepared.